Siema byki, ja jestem Kejdan, a dzisiaj ze mną jest Young Thompson.
Siema.
I dzisiaj sobie znowu gramy w Brawl Stars, będą to takie również luźne giereczki. I przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, dzisiaj postaram się dwa wrzucić, ale to dopiero zobaczymy. No i tak jak wspomniałem przed chwilą, luźne giereczki, będziemy sobie grać zadymę, będziemy sobie grać, myślę, że napadzik i może sobie zagramy Igrzyska Mocy i duo standardikowo. Zacznijmy może od... A i w ogóle biłem 19 rank na Shelly, nie wiem, czy widzieliście. Zacznijmy sobie może od duo. O, ciekawa mapa. Ja wezmę sobie na tą mapę Bula. A ulepszmy sobie go. Ty kogo weźmiesz?
Ja możliwe, że Rico chyba.
No, Rico będzie bardzo dobrą decyzją. Chciałem go wziąć też, ale stwierdziłem, że tank będzie lepszy. Ale z Rico to będzie dobre połączenie raczej. No i teraz zobaczymy, co się będzie działo w tej gierce. I możecie zostawić również suba z dzwonem, lajka i komentarz. To bardzo mnie wspiera. Nie wiem, dlaczego <laughs> Young Thompson się nie ruszył, ale okej. Ja tutaj zbieram już tam nam Power Cubesy.
Ja sobie z boczku będę.
I Rosa chyba mnie dojeżdża. Nie.
Kurde, Mortisa
Ja mam Rico, który mnie bardzo mocno obił. Ale dałem radę i biorę tego Power Cubesa.
Ja tutaj ból trochę obijam.
Poczekaj chwilę, bo ja tutaj Rico widziałem w krzaczkach. Jakbym go na blisko dojechał, ale uciekam, uciekam, uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Ult. Dobrze, uciekaj. O, to jest Bo, ale bardzo ładny skin.
No, mi się podoba.
Au, au, dostałem 3 hity albo 2. Dobra, żyję.
Mi się strasznie podoba.
Healuję się. Dalej. Tutaj jest ktoś w krzakach chyba. Nie, podejdę sobie tutaj. Tutaj nikogo nie ma. Poczekaj. Podschowajmy się za tym na chwilę i dalej teraz dojedźmy. Teraz dojedźmy. Dobra, mamy go. On miał dużo power cubesów. O Jezus, uciekaj, uciekaj do tyłu.
O nie, o nie, nie, nie. Dawaj, dojeżdżaj.
Ja wezmę sobie twoje power key. O dobra, nawet na ulcie wyjaśniłem.
Dobra. I tam będzie Mortis chyba.
Mortis, tak mi się wydaje też, ale myślę, że Rico to jest jednak. A nie, Mortis, dobra. Ojej, prawie w niego wjechałem.
Bliziutko.
Ale będzie ciężko, bo jest jednak ma tam przewagę w uciekaniu. Oj, Rosa, uważaj. Rosa czy Rosa? Mówcie, jak chcecie. Teraz ja sobie tutaj trochę podejdę. Chcę tego Mortisa wyczaić w tym krzaku. O, tutaj siedzi.
Dostała mocno hit. Kurde, aj.
Ale dobra, Mortisa pokonałem.
Mam mało HP.
I tutaj gdzieś musi być ta Rosa. O, dostałem hity.
3, 2, 1, victory. Łatwo, 15 power, 14 power cubesów. Pierwsze miejsce plus 9 pucharków. Nice. Niedługo będzie 17 ranga na bólu.
No, mnie też.
Co to jest? Impreza z podwojaniem żetonów.
Żetonu. Ja dostałem 32.
Nie znam tego. A bo ty masz jeszcze token, miałeś jeszcze token dolary. O, dzisiaj sobie zrobimy opening może.
O i... O, będą u mnie dwie skrzynki.
Tak, będą dwie skrzynki.
No.
Teraz później je otworzymy.
No, może trzy będą.
Zagramy sobie teraz napad. Zagramy sobie napad. Ja wezmę na tą mapę Daryla. Albo nie.
Ja Penny.
Ja Jessie. Także gramy kolejną arenę. Dynamike, Penny i Ośmiobitowiec to są nasi przeciwnicy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ole, bo dostali bomby. Ole bomby dostali. Dobra, rzucam działko i wal w nich. Okej, mocno dostali, bardzo mocno. Bardzo, bardzo mocno dostali. I teraz muszę sobie naładować ulta, ale ta Rose ciągle ich tam bije.
Ja też.
I ty też. Ja idę im tam pomóc. Dobra, mocno dostali. Save dostał. Okej, mają już połowę życia mniej. Także teraz musimy się przed nimi obronić. A i bomba poszła mocna.
Ja rzucam działko.
O dobra, zrobimy tak. Okej. Robimy to. Teraz walnę sobie działko i w nią i tak nie obije ten safe.
To będzie wygrana.
To będzie na stówę wygrana, ale musimy jeszcze ich przeatakować, żeby wygrać. Dobra, ośmiobitowiec leży.
Dobra. Twoje działko zabije.
Ja się... Nie.
Jeden to.
1%. Dobra, wygraliśmy. Nie, moje działko zabiło.
Aha.
Okej, wygraliśmy. Ja jestem gwiazdą gry, także kozak. Gwiezdny żeton plus 8.
No i nadrobiłem na Penny.
Wygrana. No, nadrobiłeś na pewno, nice. Mamy jeden big box, jeden brawl box.
O, brakuje mi 9 do jednego do Big Boxa.
O, jednego do big boxa ja już mam. Także jak brakuje ci jednego, to możemy sobie zagrać zbiory klejnotów. Na tą mapkę weźmiemy sobie... Myślę, że Nita będzie spoczko.
Ja wezmę może kogoś z niższej rangi, Dynamike'a, ok?
Dynamike'a, wiesz co? Może weź Gina.
O, dobra.
Tak mi się wydaje, że Gene będzie...
Ulepszyć?
No, ulepsz, ulepsz. Mi się wydaje, że Gene będzie mocniejszy troszeczkę na tą mapę akurat. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja teraz ogólnie zbieram punkty do Penny, bo będę miał 0 Star Powera.
No ja mam na razie do Poco i do Shelly do Poco mogę wylosować, a do Shelly nie. Thompson, czemu się nie ruszasz?
Bo mi wczytuje.
Aha, laga miałeś jakiegoś.
No.
Okej, dobra. Obici, o, ale mnie ładnie zdjęli. Ej, a ten gościu umarł od nas, tak?
No.
Dobra, poczekaj, ja już tam idę ci pomóc. Jak naładuję sobie ulta, to możemy przejąć środek. Uciekaj, uciekaj, ty się healuj.
Ja się chwilę.
Nie wiem, czy od MC trzeba uciekać od niej, czy w nią bardziej. Mi się wydaje, że w nią, ale nie jestem pewien. Bo jak się oddalasz, to ona wali ci większy damage.
Ale
Kurde, zginąłem. O, dobrze, dobrze. Oj, nie wiem, czy się uda, ale trzeba próbować walczyć do końca. O, ale ten Jin ma lowa.
wiem, Dean dostał mocne hity.
O, Jin ma 120 HP.
Ale bym dojechał Piper.
Jin leży. A, mój misiek tam wyjaśnia, pomóż mi. Dobrze, dobrze. Jeszcze tego, tą Piper wyjaśni. Ja już idę ci pomóc.
Piper ma 18 HP. Ajajaj. Jest w prawym rogu.
No teraz to już nic nie zrobimy, ale tą MC trzeba wyjaśnić. Dawaj, o dobrze. Nie, nie, zabiją. Brawo, idź po klejnoty. I healuj się, wracaj, walić tę resztę. Aha, no dobra, podniosłeś. Dobra, ja cię bronię. A, my jeszcze nie mamy tego.
Nie, brakuje nam dwóch.
Mi też brakuje dwóch. A trzeba jej dojechać.
Brawo, brawo.
Pomóż. Przyciągnij ją. I biją.
O nie, nie, nie.
Czemu ten Brawler jej nie pomoże?
Ten Barley się okazał dla mnie.
No nie jest najlepszy. Okej, wziąłem. Czemu oni wygrywają? <gasps> Tą Piper trzeba.
Nie, stop.
Leży. Nie postawiłem miśka. No dojeżdżajcie. Przecież oni wygrywają.
O nie, zabiją mnie.
Thompson.
No, poczekaj. No, dawaj, zabij. Jest, brawo.
Dobrze. Biorę klejnoty. Wygrywamy. Nice. Teraz trzeba trzymać środek. Wytrzymajcie środek. No dobrze.
Leżą.
Pomocy. Rzucam miśka. I słonię się za nim.
Dobra.
Dobra, wygramy to jeszcze.
Ja.
Dobra, nice. Brawo. Ładnie, ładnie.
Na farcie.
25 gemów. O, znowu jestem gwiazdą gry. Plus 8. Gwiezdny żeton. Ładnie, ładnie.
Wiecie co? Otwórzmy sobie jedną skrzyneczkę. Dlaczego nie? Nic nie ma niestety, ale na pewno kiedyś się coś jeszcze trafi. Wiesz co, ja eliminacji nie lubię grać.
No.
A, i tak jest na jedną osobę, także... Dobra. Ja proponuję znowu duo zagrać.
No dobra.
Dlaczego nie? Zagrajmy duo. Weź też Rico, którego miałeś wcześniej, bo bardzo dobrze nam poszło. Nie wiem, czy widzieliście, ale brakuje mi 67 dokładnie pucharków do 7000. Także sobie zrobimy jakiś taktyczny opening megaboxa. No. Ja tutaj będę podbijał na środek, ty możesz tam na czas trochę pograć. Albo nie, chodź powoli do mnie, bo ty tam widzę, że masz bula. Chociaż na daleko to on ci nic nie zrobi.
Wiem, ale trochę już go praktycznie już go dojechałem, ale jeszcze pod hero był.
No spoko, spoko. Dobra, bo 7 power cubesów leży.
Dobra, zabiłem Rico. O nie!
Uważaj.
Chodź do mnie.
Wiesz, ten Brock się miał. A, chciałem go tak zaskoczyć ładnie. O nie, o nie, o nie, o nie.
Dobra, ja wezmę Power Cubesa.
Uważaj, bo do ciebie z góry będą szli. No właśnie o tym mówię, uciekam. 1000 HP mam. Dobra, uciekł. O, ale ten Jim miał lowa.
Oj, no. Ładnie, ładnie tam jechałem.
O nie!
Uciekaj, uciekaj.
Ale zepsułem. Ale zepsułem, zapomniałem, że mam bula.
Ajajaj.
Ale zepsułem.
Oj, i na strzał.
Ojej. Dobra, może nie grajmy jednak tego duo, bo coś nam teraz nie poszło. Zadymę zawsze lubiliśmy grać.
No dobra.
Zadyma nam zawsze dobrze szła, a w tym czasie otwórzmy sobie Brawl Boxa. Niestety nic nie ma. Ja zagram klasycznie na zadymie El Primo.
Mortisa zagrać czy Tarą?
Wiesz co? Zagraj... A poczekaj, jaka jest mapa? Może Jessie albo Nitą jakąś.
No dobra, to Jessie.
Albo Tarą może w sumie. Tarą. No Tarą dawaj.
Ulepszą?
Nie wiem, czy dobrze grasz Tarą.
Trochę słaba ranga, ale...
No wiem, ale nie wiem, czy dobrze grasz Tarą. Się zobaczy. Ja na przykład El Primo bardzo lubię i jeżeli miałbym siebie oceniać jako ja, to nawet dobrze mi nim idzie. Dobra, ten El Primo powinien leżeć. Weźmijcie tego, bo... Ojej, ja się muszę podhealować. Leci ten. Wykop do przodu. Ale skoczyłem na to. Nie, nie zdążyłem uderzyć.
Ajajaj, blisko, blisko.
Ale to była dobra akcja. Dobra, ten bo leży. Dobra, dawaj, dawaj. Tego bóla trzeba wyjaśnić. Okej. Jednego mamy w tyle. Teraz trzeba tych powybijać. Dobra, dawaj ze mną.
Czemu? Ach, Thompson.
Oj, trochę zrobiłam.
Trochę to za mało powiedziane. Ach, ten ból nam słupki zniszczy wszystkie. O, dobrze, dobrze. Wywalam do przodu. Dawaj, dawaj do nich. Wjedź w bramkę. No, traf. Thompson. Czemu takiego prostego nie umiesz trafić? Nie, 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 nie. O, ale zabiłem go w takim czasie, jakbyś miał nam niszczyć to. O, dobrze. O, ja przeżyłem. Jest!
Jest.
Ale dobrze, dobrze. Teraz trzeba ich przypresować mocno. Okej, bierz piłkę. Bo tutaj... Aj, prawie ich wyjaśniliśmy. Strzelaj. Aha.
Oj, użyła na mnie ulta.
No dobra, wiem, wiem. Dwóch na ciebie się rzuciło, a ty nie miałeś co zrobić. Okej, ja się na piłkę rzucę. Przejąłem tą piłkę. Wygraliśmy raczej. O Jezus. Chociaż wygraliśmy. Dobra.
Tak.
Łatwo. Brawo, brawo.
Już myślałem, że to przegramy.
No, ja też myślałam, chociaż nie. 19 ranga na El Primo. Kozak, kozak.
Ja 13.
13 na tarze. Niestety, ziomuś, nie gramy drugiej gierki. Także sorry. Jeszcze otwórzmy sobie na koniec Big Boxa. Zobaczymy, czy coś będzie, chociaż bardzo w to wątpię. No właśnie. Dwa event tickety. No i
No, ja mam teraz opening.
no, opening. No dobrze.
Chcesz otworzyć?
Mogę, mogę. Przepraszam was, widzowie, że nie będziecie tego widzieli, ale no po prostu nie mam co z tym zrobić, bo to nie moje konto.
O, dupa.
No i dobra, otworzyłem, nic nie wypadło, tak jakby coś. I będziemy raczej kończyć, nie?
No.
Dobra, to zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę, komentarz i do następnego. Cześć!